Ja nie uważam w ogóle, że Stany Zjednoczone wystąpią z NATO, bo to jest ich narzędzie wpływu na, na cały świat tak naprawdę. To jest ich narzędzie hegemonii.
Podejrzewam, że jastrzębie z Londynu, Brytyjczycy, chcieliby kontynuować ten projekt nawet bez udziału Stanów Zjednoczonych.
Porozmawiamy? Jak Państwo wiedzą, Donald Trump, gołąbek pokoju, wstrzymał wszelką pomoc wojskową dla Ukrainy. No ale z tym gołąbkiem pokoju to trochę tak sarkastycznie mówię, bo równocześnie wysyła kolejne miliardy dolarów na wojnę z Palestyńczykami dla Netanyahu. Ale ja wyszedłem dzisiaj zapytać ludzi, bo chodzą takie głosy z Białego Domu, że Trump może wycofać Amerykę z NATO. I ja chcę się dowiedzieć, czy sobie ludzie wyobrażają, że istnieje jakieś życie poza NATO. Nie wiem, czy pan słyszał, w Onecie pisali, że niepokojące wieści z Waszyngtonu, Donald Trump może opuścić NATO. I co pan na to, że NATO może opuścić Donald Trump?
Wie pan co, nie, nie słyszałem, Onetu dawno nie czytałem.
No ale no, piszą, no ale gdzie indziej też piszą, że jest taka możliwość.
Tak, jest taka możliwość.
I, i tak. I no, co pan...
Wydaje mi się, że...
Czy my sobie poradzimy? Bo tu równocześnie pan słyszał, może, to może pan słyszał, że Duda złożył projekt, projekt zmiany konstytucji, żebyśmy co roku cztery procent naszego P K B na zbrojenia przeznaczali. Tu z kolei powiedział, że wszyscy mężczyźni, bez względu na wiek, będą szkoleni wojskowo, więc chyba się szykujemy na odejście Ameryki z tego NATO.
Tak, to akurat słyszałem. Tak jest. Możliwe, że tak będzie.
I jak pan myśli, my sobie damy tak sami radę? I skąd my weźmiemy na to, skąd weźmiemy na to pieniądze?
Ciężko, cie, cie, ciężko mi powiedzieć, czy damy sobie rady, bo ja żyję dopiero trzydzieści cztery lata na tym świecie, a wydaje mi się, że to wszystko, ta cała Aniu, y, to wszystko trwa troszkę dłużej niż, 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 moje, niż moje życie trwa, więc y, nie wiem, czy my, my, ja też mam taką nadzieję, że będziemy przede wszystkim w pokoju y, trwać, żyć, tak jest.
Mhm. Tak. No i mamy nadzieję, że pana życie dalej będzie trwało, że nie będzie takiej wojny. I moje też. Żyli. Ale to właśnie, to, ale oni mówią teraz przez siłę do pokoju.
Ale czy sobie poradzimy?
Że im więcej pieniędzy na broń, mniej na szpitale, mniej na potrzeby społeczne.
Nie wiem, czy to jest, nie wiem, czy to jest, nie wiem, czy to jest dobry, nie wiem, czy to jest dobry kierunek.
No, oni myślą, że tak.
Nie wiem.
Ja też nie wiem. <laughs> Ja raczej myślę, że nie. Dobra, dziękuję panu bardzo.
Również, do widzenia.
O komentarz do tej sprawy bardziej prawdopodobnego albo nieprawdopodobnego wyjścia Stanów Zjednoczonych z NATO, jakoby Trump miał to zrobić, poprosiłem też Mateusza Piskorskiego, politologa, który no raczej nigdy pozytywnie się za bardzo o NATO nie wypowiadał. Więc ciebie zapytam, czy to możliwe, po pierwsze, a jeśli możliwe, jakie to będzie miało konsekwencje dla samego NATO i Europy?
Stany Zjednoczone pokrywają sześćdziesiąt procent zobowiązań NATO i stanowią o sześćdziesięciu procentach potencjału tego sojuszu. W związku z tym w praktyce wycofanie się Stanów Zjednoczonych z NATO oznaczać będzie rozpad Sojuszu Północnoatlantyckiego w tej formule, w jakiej my NATO znamy.
Nie przeceniałbym jednak tych deklaracji, deklaracji ludzi z otoczenia Donalda Trumpa, bo podobne deklaracje, przypomnę, padały również w czasie jego pierwszej kadencji.
Mhm.
A po drugie, to też jest istotne, Donald Trump dba o interesy amerykańskie, a jednym z interesów amerykańskich jest dalsze zmuszanie krajów członkowskich NATO właśnie do przepłacania, tak, oczywiście do przepłacania za amerykańską broń.
Dopłacę.
Więc chociaż otoczenie Donalda Trumpa, i za to mu wielka chwała, przyznaje, że NATO nie powinno istnieć, będąc przeżytkiem zimnej wojny, będąc czymś, co właściwie powinno ulec rozwiązaniu już w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym razem z Układem Warszawskim.
Mhm.
I chwała otoczeniu Donalda Trumpa, chwała Elonowi Muskowi, że oni to przyznają. Natomiast inną rzeczą jest podjęcie faktycznej, formalnej decyzji o wystąpieniu z tego sojuszu, która oznaczałaby de facto pozostawienie NATO w formie takiej kadłubowej, pozostawienie NATO pod przywództwem Jastrzębi z Londynu.
Mhm.
Podejrzewam, że Jastrzębie z Londynu, Brytyjczycy, chcieliby kontynuować ten projekt nawet bez udziału Stanów Zjednoczonych.
No tak, czyli NATO tak zostałoby w tym kształcie tylko europejskim, z kapiszonami w kieszeni. Niepokojące z wiadomości z Ameryki napisali.
No.
Donald Trump może wystąpić z NATO. I co pan na to?
No cóż, zmienił się świat, zmieniło się wszystko.
I czy my sobie damy radę z naszą obronnością bez Ameryki?
Ja już dawno mówiłem, że nie ma co być służaczem dla Stanów Zjednoczonych, bo wydymają wszystkich. I tyle mam zdania.
O, widzi pan. A co pan myśli na ten temat, że Duda złożył projekt do zmiany konstytucji, żeby cztery procent P K B, czy się komuś podoba, czy nie, w konstytucji już to będzie szło na broń, czyli na zakupy w Ameryce tak naprawdę.
Dla mnie nie ma problemu. Znaczy nie, nie, w Stanach nie, w Europie.
Oni zawsze kupowali, a w Europie nic nie produkują.
Ale po co? No zaczną.
Zaczną?
Zaczną. Niech w Polsce zaczną robić.
Dobra, a to a Tusk z kolei powiedział, że wszyscy mężczyźni zostaną przeszkoleni wojskowo, bez względu na wiek.
Słusznie. Słusznie.
Słusznie. Bo, a myśli pan, że nam coś zagraża w ogóle? Oprócz głupoty polityków.
A, no głupota polityków na pewno, no ale to jest... Co nam zagraża? W sumie to jest niewielka niewiadoma. Ale możemy być gotowi na wszystko.
No to jest wielkie. Mhm, mhm.
No dobrze, bo gdyby każdy chłop jednak, albo każdy nawet y, młody, nie wiem, ja syna na przykład biorę na strzelnicę i go uczę, jakby, jak wygląda broń.
Człowiek. Żeby wiedział, jak się strzela. Żeby w razie czego do tych polityków wywalić.
No, polityków, do wrogów.
Jak będzie trzeba.
Ale, ale nie wydaje mi się, żeby, tak ja dzisiaj słuchałem jeden z programów, że nie, nie tylko Polacy zresztą, tylko generalnie społeczeństwa nie są za tym, żeby bronić swojego kraju ze względu na polityków, nie?
Wrogów. Ojczyzny. Mhm. No. Ale to prawda, to prawda.
Szczerze mówiąc, znam żołnierzy zawodowych, którzy powiedzieli, że nie będą bronić tego kraju.
Tak, tak, ja to bardzo często słyszę, że za taką władzę, co ona, zresztą to Ukraińcy też to samo, którzy są tu, mówią, że za co, za tych łobuzów, za tych oligarchów, za tych złodziei się bić, tak?
No. No, tu się kłócą.
Tak, tak.
No.
A co my od nich mamy, tak? Same kłopoty.
Szczerze mówiąc, ja, ja też nie pójdę na wojnę, mi się nie chce. Ja jestem Europejczykiem, jakby co, to na drugi dzień jestem w Madrycie.
Tak. To dobra. I życie jak w Madrycie.
Dobra, dzięki, na razie, no.
<laughs> Dziękuję. I co, co pan na ten temat myśli? Co pan na to, że NATO nie będzie?
No, znaczy nie no, te, w tej chwili, w tej chwili jest tyle e, tak zwanej postprawdy, czy tam po prostu takich fałt, faktów nieprawdziwych e, i przypuszczeń, że to, trudno mi się w ogóle odnieść do czegoś, co nie jest potwierdzone.
U S A nie będzie w NATO. Mhm.
Jeśli to będzie potwierdzone, to na pewno <laughs> negatywnie się będę odnosił.
Tak, tak, no, jasne. Ale ja...
Natomiast to, co robi Trump w tej chwili w Ameryce, jest oczywiście przerażające. Myślę, że wszystkich, nie tylko jeśli chodzi o NATO, ale też jeśli chodzi o sytuację Ukrainy z Rosją, to jak, jak się zmienia po prostu jego stosunek do najbliższych sąsiadów, do Meksyku, do Kanady. No tam jest dużo rzeczy negatywnie, można postrzegać je negatywnie.
Tak. To myśli pan, że to raczej fake news, że on... Bo jednak realizuje pewne rzeczy, które też mówiono, że...
Trudno mi przewidzieć, ten człowiek jest nieprzewidywalny.
Mhm.
Ja, ja nie, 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 nie roszę sobie prawa tutaj, żeby jakoś prorokować.
A niech pan popatrzy, co robią nasi rządzący, bo już Duda złożył projekt cztery procent P K B mamy odda- żebyśmy oddawali na zbrojenia. Eee, Tusk z kolei mówi o obowiązkowym szkoleniu wszystkich mężczyzn w Polsce, już bez względu na wiek.
Tak, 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 słyszałem o tym.
To oni się chyba do czegoś przygotowują, że nie będzie tych Stanów Zjednoczonych.
No ale to jest jakby taka dosyć stara prawda, że najlepszą obroną, znaczy, że, że trzeba się bronić, że trzeba umieć się bronić po prostu i um, nie jestem pewien jakby swojego stosunku do tej, do tego przeszkolenia wojskowego, bo nie czytałem, co to tam, jak to ma rzeczywiście wyglądać. Natomiast no tak, sytuacja nie jest zbyt wesoła, powinniśmy móc się obronić i wiadomo, że w tej chwili Europa podejmuje jakieś wysiłki, które by pozwoliły na to, żeby Europa mogła wspierać Ukrainę w takim stopniu, jakim...
To dla pana jest to takie ważne, żeby wspierać Ukrainę, tak?
Tak, zdecydowanie tak.
Dlaczego?
No dlatego, że po pierwsze czuję się zbratany z narodem ukraińskim, po drugie, po drugie no jest to rzeczywiście...
Mhm. Ale dlaczego pan się czuje? Bo ma jakieś koneksje rodzinne, tak?
Nie, nie mam koneksji rodzinnych, mam tam wielu przyjaciół, często tam jeździłem, pracowałem, więc jakby tak się czuję połączony jakoś z tym, z tym narodem.
Mhm. Mhm.
Też rozumiem ich walkę, bo byłem tam w czasie Euromajdanu, jakby rozumiem jakby o co Ukraińcom chodziło wtedy.
Mhm. Mhm. A widział pan tam czerwono-czarne flagi, czy nie?
Mówi pan o, o Banderze, tak? No wydaje mi się, że, że odwoływanie się jakby do tego nurtu jest jakby zupełnie nie na miejscu.
Tak, jasne. Mhm. A to kto tam stawia te pomniki Bandery w tym?
Um,
Jacyś Ruscy pewnie, nie?
Nie, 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 nie. Wydaje mi się, że po prostu to nie jest jak na, na tą dyskusję.
Aha.
Znaczy rzeczywiście oni po prostu w tej chwili walczą z, z Rosją i to na tym się powinniśmy koncentrować.
Ale pan wie, że na przykład w marcu czy kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku prawie pokój został zawarty w Stambule, ale przyjechali Amerykanie i Brytyjczycy i nie pozwolili tego pokoju zawrzeć.
Tak, tak, ja wiem, ja wiem, że Amerykanie trochę tutaj namieszali, natomiast jakby to, to, to ze swojej, ze swojej, ze swojej perspektywy obywatela polskiego raczej mnie niepokoi to, że mogłaby eskalować sytuacja poza Ukrainę z Rosją, niż to, kto tam jaki błąd popełnił, bo na pewno tych błędów było dużo.
No teraz chcą z kolei skończyć tą wojnę. Mhm. Dobra, ale to Ukraina to, to już nie moja sprawa. Proszę mi powiedzieć, Polska interesuje, więc pan jest gotów ponosić takie cztery procent P K B, żebyśmy, no kosztem przecież czegoś, edukacji, usług publicznych, jakiejś, no życia Polaków na pewno to będzie. Zamiast to na bomby będziemy wydawać. Armaty zamiast masła, no.
Generalnie jestem, wie pan, generalnie jestem pacyfistą. Nie poszedłbym do walki zbrojnej w momencie, kiedy...
Ale oni pana wezmą. A propos Ukrainy, tam łapią na ulicach w siatkę takich ludzi.
Ja, ja wiem, ja wiem, ja wiem, jak tam jest. Natomiast jakby to, to nie znaczy, że to nie znaczy, że u, u, uważam, że nie powinniśmy się, nie powinniśmy dbać o nasze bezpieczeństwo.
Też mówią, nie pójdę.
To w tej sytuacji, jaka teraz jest, jakby szczególnie po, po tym, co, co się, jak się zmienia sytuacja z Amerykanami, którzy się stają sojusznikiem Rosji de facto, uważam, że tak, że powinniśmy podjąć takie wysiłki, żeby rzeczywiście się dozbroić.
Mm. Mhm.
Mimo że uważam, że generalnie kupowanie bomb i robienie...
To jak ten pokój? A, a, tak.
Ma, ma, e, e,
No tak, ale jednak, ale jednak przeciwnie, co coś pan temu mówi, generalnie tak, ale jednak kupujmy bomby. To jak doprowadzić do pokoju na Ukrainie?
nie mam pojęcia.
A czy w ogóle ważny jest ten pokój, czy jednak niektórzy chcą, żeby ona, ta wojna się toczyła w nieskończoność?
Tak, oczywiście.
Bo, bo przecież pan wie, że to są interesy też, wojna dla każdego, dla wielkich firm, koncernów.
Nie, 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 nie. Ta wojna oczywiście się... Nie. Oczywiście, że są, oczywiście, że są interesy, tak, tych właśnie produkujących zbrojenie. To też jest interes prawdopodobnie Trumpa, żeby osłabić w ten sposób Europę, kiedy my byśmy się tutaj właśnie przygotowywali jakby...
Bo Europa za wiele nie produkuje, bo, bo się dawno temu polikwidowała pocisków nawet może. A Trump zresztą mówi, że, że Europie sprzeda, ale a pan wie, że Trump mówił, że on może...
Ale Europa też nie, Stany, Stany też aż tak dużo nie produkują. Broń jest produkowana w Turcji, jakby...
Tak, tak, ale pan wie, że on mówi, że sprzeda Europie broń, wy sobie dajcie to na Ukrainie, ale najpierw mi zapłaćcie za tą broń.
No tak, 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 oczywiście to są, to są interesy.
No.
Nie, ja uważam, że ta wojna powinna się skończyć. Chyba, chyba tyle mam do powiedzenia na ten temat.
Mhm. Mhm.
Bardzo dziękuję.
Ale nie wyobraża sobie pan jak.
Nie, nie wiem jak, nie wiem jak, nie jestem.
Dobra, dziękuję bardzo. Ale stąd też pytanie, czy to, co się dzieje teraz, słyszymy w Europie i to z Komisji Europejskiej, ale także z poszczególnych krajów, i łącznie z Polską, o planach wielkiej, wielkiej militaryzacji nie oznacza, że tutaj też się szykują na to, że nie będzie NATO i, i samą Unię Europejską chcą tro-, po trosze zmienić w jakiś układ wojskowy.
Militaryzacja Unii Europejskiej to jest kwestia ostatnich kilku lat. Ona cały czas ma miejsce. Coraz bardziej,
Ale efektów nie za wiele, prawda? Do tej pory z efektów nie za wiele. Cały czas mówią, że nie są w stanie wyprodukować tej potrzebnej ilości chociażby nawet amunicji, tak, na Ukrainę.
ale instrumenty, instrumenty i instytucje już są.
Mhm.
Kilka lat temu rozpoczęto pracę nad tym. Świetną książkę na ten temat, niestety niedostępną po polsku, wydał nasz znany części polskich czytelników profesor Kees van der Pijl z Holandii. Dużo z nim o tym też rozmawiałem, więc ten proces już trwa i infrastruktura jest, instytucje są, brakuje tylko pieniędzy, ale to nie problem. To nie problem, dlatego że Pieniądze nie, ty-, nie tyle się wydrukuje, co zadłużymy się, dodatkowo się zadłużymy.
Wydrukuje się. No tak. No de facto to samo znaczy, tak.
A poza tym, a poza tym za pomocą na przykład podatku katastralnego my mamy te pieniądze, to znaczy mamy ich bardzo mało, ale rząd uważa, że to my za to zapłacimy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Poszczególne rządy w Unii Europejskiej z takiego założenia mogą wychodzić i wszystko wskazuje na to, że to jest taka próba ucieczka Unii Europejskiej, czy tego NATO bis, NATO przyszłego, ograniczonego, próba ucieczka do przodu. Próba ucieczki do przodu takiej sztucznej.
Mhm.
To znaczy oni zakładają, że prawdopodobnie są już tak czy inaczej bankrutami, do bankructwa sami się doprowadzili w wyniku sankcji, w wyniku tego, jaką politykę prowadzili w ciągu ostatnich lat. W związku z tym trochę podobnie jak w trzeciej Rzeszy. Są w Europie siły, które twierdzą, że zainwestowanie ośmiuset miliardów w przemysł obronny, że jakiś ostatni rzut, trzeci rzut europejski w kierunku wschodnim, trzecie Drang nach Osten po Napoleonie i Hitlerze, jest jakąś formą ratunku dla Europy.
Mhm.
Są w Europie takie kręgi, które tak sądzą.
Mhm.
Nie zrobią tego już pod szyldem NATO, zrobią to pod szyldem jakiegoś albo NATO bis, albo właśnie no, innej formuły, nie wiem, czwartej Rzeszy de facto.
Mhm. Znaczy to też nie jest trochę tak, że oni chcą tam u siebie odbudowywać w ogóle przemysł, no ale w tym momencie to też jest przemysł, ale zbrojeniowy, a my mamy za to tylko płacić, bo to tak jak dotychczas kupowaliśmy broń ze Stanów Zjednoczonych głównie, tak mielibyśmy kupować w tym odrodzonym przemyśle zbrojeniowym na zachodzie Europy.
Tak, i chcę bardzo mocno zwrócić uwagę na jeden ciekawy fakt. Otóż większość koncernów zbrojeniowych w Europie to nie są takie koncerny jak przykładowo Polska Grupa Zbrojeniowa, która jest pod kontrolą Skarbu Państwa, tylko są to po prostu prywatne korporacje.
Mhm.
I
Rheinmetall taką jest, prawda? Rheinmetall.
oczywiście zaraz po, zaraz po oświadczeniu Ursuli von der Leyen, zaraz po deklaracjach o tych ośmiuset miliardach, mieliśmy to łatwo sprawdzić. Każdy może wejść w internet i zobaczyć, jak zachowały się akcje na giełdzie takich spółek jak Rheinmetall choćby.
Mhm. Mhm.
Poszybowały w górę o kilkanaście procent w ciągu jednego dnia. Mamy więc do czynienia no, z zamachem na Europę części tego lobby przemysłowego, tego co w Ameryce nazwali kiedyś kompleksem militarno-przemysłowym.
Mhm. I dzisiaj, dziś, dzisiaj mamy taki temat, nie wiem, czy pan widział, ja ostatnio na Onecie czytałem, że niepokojące wieści z Waszyngtonu, Donald Trump może wy, wycofać się z NATO.
Ale zależy o czym.
Co pan myśli, czy, czy to jest możliwe i jak my mamy wtedy sobie radzić?
O, nie mam w ogóle zdania na ten temat. Chyba nie porozmawiamy.
Nie? Żadnego pan zdania nie ma?
Nie. <laughs> Nie, nie mam żadnego zdania.
Ale dobrze czy źle by to było i czy to w ogóle możliwe? Nic.
Y, Według mnie to i tak nie ma znaczenia. Ja mam takie poglądy bardziej oparte na Piśmie Świętym.
Nie ma znaczenia. Mhm.
Także cokolwiek teraz robi.
Czyli pokojowe. No bo pokojowe jakby patrzeć na, na Piśmie Świętym, to nie.
Tak. Oczywiście, że pokojowe i optymistyczne.
I optymistyczne.
Bo bez względu na to, co teraz się stanie, tak.
Bez względu na to, o nomen omen, na to co na to.
Bez względu. O, dokładnie. I NATO, U S, i Rosja, i cokolwiek, i Ukraine, i Mikrain, i Turki, czy Chicken, czy cokolwiek innego.
Mm. Mm. Czy Izrael, czy, czy Gaza i tak dalej, Palestyna.
Dokładnie.
To?
To i tak będzie pozytywnie, będzie, możemy oczekiwać y, przyszłości takiej, że... Zresztą cały chrześcijański świat się modli o przyjście Królestwa Bożego.
Dobra. Dobra, to ja chcę, żeby pan miał rację, ale no zobaczymy. Dobra, dziękuję bardzo.
Dzięki.
Jak my sobie poradzimy bez Ameryki?
No myślę, że sobie poradzimy tak, jak sobie radziliśmy. Zanim Ameryka istniała, to sobie radziliśmy nieźle, a potem będziemy sobie radzić też jakoś. Myślę, że to jest w ogóle nagrywanie ludzi na setkę na takie poważne tematy jest ciężkie, bo ciężko jest zmieścić cały geopolityczny kontekst tego wszystkiego.
No na pewno.
Dlatego powiedzieć coś mądrego w takim formacie jest trudno, a na dłuższy...
Ale czy jest pan na przykład, no, wychodzi ten Trump z, na, z NATO, żeby Europa, Unia Europejska stała się NATO?
Nie, przede wszystkim, przede wszystkim ja nie uważam w ogóle, że Stany Zjednoczone wystąpią z NATO, bo to jest ich narzędzie wpływu na, na cały świat tak naprawdę.
Dwa.
To jest ich narzędzie hegemonii NATO samo w sobie.
Mhm.
Więc nie grozi nam wyjście Stanów Zjednoczonych z NATO, bo Stany Zjednoczone to jest NATO.
Bo wie pan, że on już też powiedział coś takiego, że artykuł piąty to tak nie do końca obowiązuje, chyba że tych, którzy płacą.
Proszę pana, ja powiem tak.
A my płacimy.
Donald Trump ma, jest wspaniałym negocjatorem, prawdopodobnie najlepszym na świecie i to są jego strategie negocjacyjne.
Dużo. Dobrym handlarzem jest.
Tak, jest, jest bombastyczny w tym, co robi, jest bardzo ciekawy. E, Problem jest taki, że ciężko jest wykoncypować nawet po tylu latach obserwowania jego aktywności na scenie politycznej, co naprawdę jest jego strategią negocjacyjną, a co jest tym, co on naprawdę myśli.
O co mu kaman?
Więc strategia...
Teraz wydaje się, że on tak szczerze mówi, że jemu chodzi o to, żeby ludzie nie ginęli, o pokój.
No,
Wierzy pan w to, czy to jest jakaś strategia znowu?
on to powtarza od zawsze.
<laughs>
Ja uważam, że on potrzebuje Rosji do rozrywki z Chinami.
Mm.
Życie ludzi piętnaście tysięcy kilometrów od jego domu interesuje go na tyle, ile to jest możliwe dla cynicznego polityka.
Mm. Jakiś tam Ukraińców. Tak.
Wydaje mi się, że nie jest to za bardzo <laughs> możliwe.
Mm, mm.
Więc
Ale wie pan, jest coś takiego. Pamięta pan Potop, książkę.
tak.
I tam Zagłoba wy, wygłasza taką ładną tezę, ja ją często przywołuję. Wola boska czyniona rękami Tatarów.
Tak.
Czyli że liczy się, że cel jest słuszny, tak?
Mhm.
I że na, jeżeli pokój będzie panował i skończy się wojna, to jest to dobre, nawet jeżeli to robi Tatar.
Nie, ja się zgadzam i w ogóle ja jako Może nie są mi jakieś specjalnie bliskie wartości humanistyczne, ale, ale sam pomysł tego, żeby ludzie nie ginęli, czy tutaj, czy podczas, podczas trwającej sto pięćdziesiąt lat wojny między Indiami a, a z kim oni graniczą, z Pakistanem, też mnie bardzo, bardzo jest przykro, że to się dzieje.
To jest niezły pomysł. Tak.
To, że to się dzieje bliżej domu, nie znaczy, że, ci, że wartość życia tych ludzi jest mniejsza.
No i coś, a, a co się dzieje w Palestynie, prawda? No to już w ogóle tragedia.
Aha, no to już w ogóle jesteśmy świadkami, no ale to wszystko nie nadaje się do druku w ogóle, więc, więc nie mogę, no.
<laughs> Do druku nie, dlatego ja nie, nie będę drukował.
Dlatego nie, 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 do, do obrazu tym bardziej się nie nadaje, także nie, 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 nie puszczajcie tego lepiej.
<laughs> Dobra, ja rozumiem, ja rozumiem, rozumiem, rozumiem. Dobra, dobra, dziękujemy panu bardzo.
Dzięki, dzięki.
A państwo jak uważacie? Czy państwo czuliby się jakoś bardziej niebezpiecznie, gdyby Amerykanie opuścili NATO? Być może, chociaż to też niekoniecznie, bo może na jakiejś podstawie jakichś umów dwustronnych i tak by ich wojska zostały tu w Polsce, ale gdyby też to się wiązało z tym, że oni te wojska stąd zabiorą, to czujecie się niebez-, jakoś niebezpiecznie i jak uważacie, że Polska, w ogóle to reszta tego NATO e, powinna reagować na takie wieści?